Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj środę, pierwszego maja. Posłuchajcie fragmentu z Dziejów Apostolskich. W Antiochii niektórzy przybysze z Judei nauczali braci. Jeżeli się nie poddacie obrzezaniu według zwyczaju mojżeszowego, nie możecie być zbawieni. Kiedy doszło do niemałych sporów i zatargów między nimi a Pawłem i Barnabą, postanowiono, że Paweł i Barnaba i jeszcze kilku spośród nich udadzą się w sprawie tego sporu do Jerozolimy, do apostołów i starszych. Wysłani przez Kościół szli przez Fenicję i Samarię, sprawiając wielką radość braciom opowiadaniem o nawróceniu pogan. Kiedy przybyli do Jerozolimy, zostali przyjęci przez Kościół, apostołów i starszych. Opowiedzieli też, jak wielkich rzeczy Bóg przez nich dokonał. Lecz niektórzy nawróceni ze stronnictwa faryzeuszów oświadczyli: trzeba ich obrzezać i zobowiązać do przestrzegania prawa mojżeszowego. Zebrali się więc apostołowie i starsi, aby rozpatrzyć tę sprawę. Dzisiaj w tym fragmencie z Dziejów Apostolskich spotykamy apostołów, którzy nie wiedzą, jak jest dobrze. Nie wiedzą, czy trzeba obrzezać tych, którzy się nawracają z pogaństwa, czy też nie trzeba. Czy oni mają zachowywać przepisy Starego Testamentu, czy też nie mają zachowywać. Widzimy, że między uczniami jest spór. Nie wiedzą, jak jest dobrze, więc udają się do apostołów, żeby zapytać. Dobrze jest czasami czegoś nie wiedzieć. Dobrze jest mieć taką postawę, że nie wiem wszystkiego. Najgorzej, jak ktoś jest przekonany, że wie wszystko, że zna odpowiedzi na wszystkie pytania. Zabiera głos we wszystkich tematach, a nie ma w sobie takiej postawy pokornej, że ja mogę czegoś nie wiedzieć, że ja nie muszę wiedzieć wszystkiego. Bóg wie wszystko i tylko On to wie. My nie wiemy. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.